Drodzy Państwo, w związku z sytuacją, która wydarzyła się w czasie dzisiejszego dwudziestego dziewiątego spotkania młodych na Polach Lednickich, chcieliśmy się z Państwem spotkać, żeby wydać pierwszy krótki komunikat i uspokoić w sytuacji, w której obecnie się znajdujemy. Z informacji uzyskanych od służb pragnę zapewnić, że dzisiejsza ewakuacja przebiegła bardzo sprawnie. Służby przekazują nam właśnie informację, że zarówno uczestnicy, jak i wolontariusze są odpowiednio zaopiekowani, że w bardzo spokojny sposób opuścili pola i sektory na polach. Także bardzo dziękujemy naszym służbom za to, że mogli w taki sposób właśnie służyć, niecodzienny sposób, bo nie zawsze się to zdarza, właściwie chyba pierwszy raz się zdarzyło na Lednicy. Jednocześnie chciałbym poinformować, że decyzja ta została podjęta ze względu na niepokojące alerty pogodowe dzisiaj przez cały dzień oraz w okolicach godziny ewakuacji. Pragnę też poinformować, że w dniu wczorajszym nad polami przeszła dość duża nawałnica pogodowa i mając na względzie sytuację z dnia wczorajszego, a także w trosce o bezpieczeństwo uczestników naszego spotkania, jak i wolontariuszy zgromadzonych na Polach Lednickich, podjęliśmy taką, a nie inną decyzję, bo zdrowie i życie ludzi jest dla nas najważniejsze. Pragnę również zapewnić, że wszystkie osoby, które wymagały pomocy służb medycznych, tą pomoc medyczną otrzymały. Sytuacja również w dziedzinie medycznej jest zabezpieczona. Także również służbom medycznym pragnę w naszym imieniu, w imieniu organizatorów bardzo serdecznie podziękować. Jednocześnie, tak jak tutaj też Państwa przed rozpoczęciem dzisiejszej konferencji zapytałem, czy wszyscy jesteśmy zaopiekowani. Cieszę się, że przechodząc zarówno po budynku, jak i po polach, uzyskuję taki komunikat, że wszyscy wzajemnie dbamy o siebie. To też szczególne odniesienie do Lednicy. Bardzo nam zależało, żeby Lednica jednoczyła ludzi, a przy okazji tego dzisiejszego spotkania i sytuacji niecodziennej na Lednicy mamy wrażenie, że zjednoczyła jeszcze bardziej, za co wszystkim uczestnikom, jak i wolontariuszom pragniemy podziękować.
Ja może tylko dodam to, że przy całych nadziejach, że to inaczej miało wyglądać, że tak się stało, jak się stało. Mam nadzieję i tak jak rozmawiam tutaj z uczestnikami, oni czują też, że to zostało jakoś dopełnione, to co zaczęło się dzisiaj już od rana, więc mimo że tak po ludzku szkoda, to wydaje się, że to, co zamierzyliśmy, udało nam się osiągnąć w sensie duchowym nade wszystko. Także teraz zakończyliśmy Eucharystią i myślę, że to było takie dobre dopełnienie całości.
Teraz wydaliśmy dla Państwa pierwszy komunikat z informacjami, które udało się uzyskać do tej pory. Szczegółowy komunikat na temat całej sytuacji, która dzisiaj się wydarzyła, otrzymają Państwo w wiadomościach od naszego biura prasowego. Także bardzo prosimy na oczekiwanie na oficjalną wiadomość. Jednocześnie będziemy wdzięczni Państwu za oczekiwanie na tą wiadomość, bo będziemy się starali zebrać te wszystkie informacje od służb i je Państwu przekazać w możliwie krótkim czasie.
Ja też chciałem podziękować Państwu za to, że przekazujecie te informacje, bo oczywiście rodziny zostały w domach i pewnie się niepokoją, więc na takie informacje czekają. Bardzo, bardzo dziękujemy.
Widzieliśmy też